Uh, listen up. Uh, check it.
Siemanko wszystkim, z tej strony Dawcioo, a to jest pierwszy odcinek kariery Ajaxem Amsterdam w FIFA trzynaście. E, tak, jest to nowa seria, która będzie się odbywać, e, która będzie się pojawiać tam raz na jakieś trzy cztery dni. Mhm, tak. I to będzie taka główna seria FIFA. A druga będzie Turbo Kozak oraz jeszcze planuję jedną karierę, ale to taką inną, taka do, bardziej do, doprowadź do ekstraklasy. Okej, to co zrobimy w dzisiejszym odcinku? Przeprowadzimy jakieś transfery. Więc co? Tutaj zrobię sobie krótką listę życzeń. Mam kilku zawodników, na bramkę dwóch zawodników, lewego skrzydłowego, Jetro Willemsa, Benzia z Olympique Lyon, Deulofeu z Barcelony, Pogbę, który prawdopodobnie chcemy pożyczyć, oraz Nathaniela Chalobacha. Jeszcze jakby mi się udało sprowadzić Pompei. Okej. Za Papieskiego złożymy ofertę, czyli ma niecały rok kontraktu. No dobra, więc złożymy trzy miliony. Tak mi się wydaje. trzy miliony powinny starczyć. Okej. Za Stekelenburga. Okej. Okay. Damy sobie. Tylko że on ma dużo pensji, więc wątpię, że udałoby nam się go namówić, więc zrezygnujemy z niego. Merycy sobie oczywiście spróbujemy ściągnąć. Za milion, zobaczymy, czy się zgodzi. Deulofeu też spróbujemy ściągnąć, tylko że ten zawodnik by mi się przydał, jest zwinny, szybki. Taki, jakich lubię. Dobra. Okej. Jeszcze sprzedamy kilku zawodników, więc to raczej będzie... Nie, niestety też nie będą wymagania dotyczące pensji nie spełniamy. Okej, jeszcze tego zawodnika możemy złożyć kontrakt za milion trzysta. Tylko że mu się już kończy kontrakt, no więc taki będzie chyba gitara. Zobaczymy. Okej, teraz zajmiemy się sprzedażą i wypożyczeniem zawodników. Tutaj są, widzę, wypożyczenie zawodnicze, tutaj ten, Okej, więc pierwszym zawodnikiem, jakiego chciałbym się pozbyć, to jest na pewno, już szukam, Sulejmani. Tak. Go na pewno się chcę pozbyć. To jeszcze jest dużo zawodników, których byśmy mogli wypożyczyć, więc Van der Harta wypożyczymy na sezon, to co się na ławce. Kolejny jakiś środkowy pomocnik defensywny. Go możemy zostawić. Go sobie wypożyczymy na sezon. Klasę. On się jeszcze może przyda, tylko że to jest dobry zawodnik dosyć. Ja mam jeszcze jakiegoś prawego obrońcę, ale go może zostawimy. Veltmana sobie wypożyczymy na pewno.
Giggsa też, dlatego że przyjdzie kto inny na to miejsce, a tam jeszcze jest Blind, tak. Dobra, Sana, wątpię, że będzie grał, Fischer, Lukoki, naprawdę mamy bardzo, bardzo szeroką kadrę. Co jest z jednej strony fajne, ale z drugiej jest to ciężko ustawić wszystko. Dobra, go sobie też wypożyczymy na cały sezon, Lukokiego nie. Tylko że czeka nas jeszcze Liga Mistrzów, gdzie zagramy z Bayernem Monachium, Anderlechtem Bruksela oraz Bragą. Belichtera też możemy chyba się pozbyć, wydaje mi się, tak. Dodaj do listy transferowej. Yy, Silesa zostawimy, Szynę zostawiamy. Tutaj są już bardziej podstawowi zawodnicy, więc Sigthorsona jeszcze mamy w razie W, jakby był nam potrzebny. Dobra. Więc ruszamy dalej. Dobra, to czyli taką jak my tam powiedzieliśmy. Dobra. Oni przyjęli, tylko czy nas stać na taką pensję? No dobrze. Przez jednej strony mamy bramkarza, więc co? Wstrzymam się z tym chwilkę. Tylko że chcę zobaczyć, jakich mamy bramkarzy. Vermeer, który ma siedemdziesiąt osiem, dziesięć, dwadzieścia... Nie, wiecie co? Bramkarza zostawimy sobie, dlatego że mamy jeszcze w razie W... O, Kajlesena, więc nie, bramkarza zostawimy. Jedynie możemy kupić później takiego jakiegoś słabszego bramkarza, który Van der Helta może zastąpić, tak. Dobra, tego na pewno będziemy chcieli, który... Ile on tam chce? Płacę na tydzień? osiem tysięcy, damy mu dziesięć. Na cztery lata damy mu ważnego zawodnika, tylko że to jest kluczowego zawodnika, przepraszam. Yy, tego zawodnika też możemy spróbować ściągnąć, chociaż to nie jest jakiś... Oni chyba nie przyjęli, tak? Że tam tak szybko wyskoczyłem i... Okej, i to to wszystko na razie. Czekamy dalej. Fajnie by było, gdyby do nas... O. Szkoda, ale jeszcze spokojnie go będziemy próbowali go namówić. Przykładowo trzy lata mu damy kontraktu. I na przykład yy, kluczowy zawodnik i damy mu piętnaście tysięcy kontraktu. Zobaczymy. Dobra. Ofertę transferową dostałem za Mirela Emersona, czyli bardzo fajnie, do Aston Villa chce przejść, cieszymy się z tego.
Nie do przyjęcia, chcą dwa tysiące dwieście, więc chyba zrezygnujemy z tego. Albo jednak nie. Wiecie co? Złożymy mu tą ofertę. A... dwa dwieście, tak? Czyli okej, złożymy mu tą ofertę. I mi się wydaje, że ja tego Benzię po prostu przegapiłem, kiedy on chciał. Aha, dobra, damy mi tysiąc pięćset. Dlatego, że już mamy tam pieniądze za tamtego, to będzie spoko. Jest młody, siedemnaście lat, więc... I tak, y, odcinek zakończymy dwudziestego drugiego lipca, czyli już niedługo. Odrzucony nadal. Hmm. Co ja mogę zrobić jeszcze? No dobrze, damy mu pięć procent za strzelenie bramki, dlatego że chcę tego zawodnika bardzo, bardzo chcę go.
Tick tock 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 talk non-stop. Tiptoe don't make it rock. What they say
Wiecie co? osiemnaście, czyli to już będzie dużo, dużo pieniędzy będzie mógł zarobić.
So we cyber talk. Ring ring ring
Na razie jest nas stać dlatego, że odszedł Miralem Sulejmani, który dużo zarabiał, naprawdę dużo. O, przyjęli za tego, więc o, damy mu siedem, cztery lata, damy mu ważnego zawodnika. Tylko że on będzie ważnym zawodnikiem dosyć. Ty dostaniesz trzy tysiące na kontrakt na trzy lata i taki ważny zawodnik. Hmm, hmm, jeszcze nie. No dobra, dwadzieścia pięć, to już będzie bu, bu, mega, mega.
Got no guts if strong strong white play debutante. Ga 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 all slightly off.
Zobaczymy, czy tyle pieniędzy go skusi. Zobaczymy. Czekamy dalej na odpowiedź. A jeśli już teraz nie przyjmie, no to po prostu szukamy innego zawodnika. Dobra, bez nie przyjmujemy. Oraz tego drugiego zawodnika też go przyjmiemy. Hmm, odrzucił jeszcze raz. Dobra, słuchajcie. Robimy ostatnią próbę, czyli trzydzieści dwa tysiące, żeby, chce, żeby zarabiał. Jeśli już się nie zgodzi, to przepraszam, ale ja z niego rezygnuję i szukamy kogoś na następ-, w następnym odcinku kogoś innego. Okej, oferta transferowa Kenny Vermit nie, dlatego że to jest nasz podstawowy bramkarz numer jeden. Tak, zrobiliśmy sobie dwa transfery i to chyba będzie już na tyle w dzisiejszym odcinku, dlatego że wątpię, że dołączy. Ja sobie przygotuję jeszcze listę zleceń, którą byśmy możemy wziąć na następny odcinek. Okej, tutaj już widzicie, mamy mecz towarzyski, więc co? Do zobaczenia w następnym odcinku i jak chcecie, to możecie polecić jakichś zawodników w komentarzach. I co? Czekajcie na następnego odcinka. Na razie i trzymajcie się i cześć!